Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel, a dzisiaj omówimy sobie pojedynek o pas wagi ciężkiej Federacji F E N, w którym wystąpi Szymon Bajor i znany z organizacji Babilon M M A Ednaldo Oliveira. Z tego co widzę, to ten pojedynek tak średnio podoba się kibicom. Trochę się nie dziwię, bo jeśli ktoś przegrywa z Brzeskim, no to tak nie bardzo pasuje, aby go zestawić z dużo lepszym Szymonem Bajorem, ale pamiętajmy, że jest to waga ciężka i trudno znaleźć godnego rywala, tym bardziej dla takiego zawodnika jak Szymon Bajor. Przede wszystkim federacja musi znaleźć rywala, którego kibice będą w jakiś sposób rozpoznawać. Musi być to pojedynek, który budzi emocje, który jest ciekawy i po części ten pojedynek taki jest. Wiadomo, że Oliveira nie najlepiej się pokazał tutaj w Polsce, no bo z Kitą wygrał w zasadzie poprzez błędy samego Michała, który wrzucił go chyba z dwa razy na siebie. Później te faule też nie najlepiej wyglądały i gdyby Ednaldo powalczył z innym zawodnikiem, no to jestem przekonany, że przegrałby przez dyskwalifikację, ale wygrał, Kitę do rekordu dopisał. Z Brzeskim dał fajną walkę, ciekawie się to oglądało, no ale faktycznie F E N jest numerem dwa w Polsce i trochę nie wypada, aby zawodnik, który przegrywa w Babilonie, toczył walkę o pas w Fenie, no ale tak jak mówię, pamiętajmy, że jest to waga ciężka i trudno znaleźć ciekawego zawodnika. Każda federacja ma z tym problem, nawet K S W, gdzie większość zawodników jak Andelia czy Satoshi Ishii chcą podpisać kontrakt, ale tylko na jedną walkę, wygrać, a walka o pas ich w ogóle nie interesuje, więc ciężko kogoś zwerbować, a co dopiero zatrzymać na dłużej. A tutaj pamiętajmy, że mamy jeszcze starcie pięciorundowe, więc, y, nie ma też co zwlekać, tak? I skoro Oliveira był dostępny i zgodził się na taką walkę, no to mamy pewność, że na tej walce się zjawi i zrobi wszystko, aby ten pojedynek wygrać. Bo nawet jeśli Federacja F E N znalazłaby ciekawego zawodnika, no to też nie każdy będzie chciał zaryzykować z Szymonem Bajorem. Dlatego dobrze byłoby trochę w tą ciężką zainwestować. Teraz dołączył Adam Pałasz, zobaczymy, jak się rozwinie, ale też chciałbym zobaczyć powrót takich zawodników jak Grzesiu Ciepliński, który przecież pokonał Łukasza Brzeskiego, a potem Sianosa, więc też jest w nim duży potencjał. Myślę, że z Michała Wlazło można byłoby też sporo dobrego wyciągnąć. Jest to bardzo ciekawa postać, która zawsze dawała dobre walki, więc fajnie gdyby wrócił. Podczas gali F E N trzynaście Michał pokonał Marcina Głasia, który przecież pokonał Grzesia Cieplińskiego, więc tak jak też kiedyś mówiłem, takie starcie Wlazło Ciepliński miałoby sporo sensu i myślę, że byłoby ciekawym starciem i jakoś tą ciężką można byłoby rozbudować.
Ale zobaczymy, jak to będzie. Najważniejsze jest to, aby w końcu wyłonić mistrza w wadze ciężkiej, ale też myślę, że bardzo fajnie będzie zobaczyć Szymona na tle Oliveiry. Walczył on z Kitą, walczył z Brzeskim, miał też kilka lat temu powalczyć z Krzysztofem Soszyńskim, ale przede wszystkim Ednaldo Oliveira to były zawodnik U F C, który miał okazję zmierzenia się z Francimarem Barroso i Gabrielem Gonzagą, więc fajnie z kimś takim powalczyć, a Brazylijczyk w ostatniej walce zanotował zwycięstwo, więc też trzeba o tym pamiętać, że do walki o pas nie przystępuje po porażce. Myślę, że nie ma co tutaj marudzić, jest to fajne zestawienie, wydaje mi się, że wszyscy będziemy ciekaw tego, jak Szymon wypadnie na tle Brazylijczyka, ale przede wszystkim zarówno Szymon, jak i Oliveira wydają się zawodnikami, którzy są w stanie przewalczyć cały dystans, więc może być to bardzo ciekawa walka, takiej się tutaj na pewno spodziewam, ale myślę, że w tym pojedynku Szymon Bajor pokaże sto procent swoich możliwości i nie sądzę, aby Oliveira doczekał się decyzji. Dla mnie tutaj Szymon jest ogromnym faworytem. Ja uważam, że obecnie żaden z polskich zawodników nie byłby w stanie Szymona pokonać, gdyż jest po prostu w wyśmienitej formie, ale też jest kompletnym zawodnikiem i jest, e, przygotowany na wszystko, co rywal może zaoferować. Jeśli Brzeski pokonał Oliveirę, a Brzeskiego Ciepliński, który przegrał z Bajorem, no to myślę, że Oliveirę czeka bardzo ciężka przeprawa, choć te jego gabaryty mogą troszeczkę Szymonowi utrudnić robotę, ale jestem przekonany, że Szymon zakończy ten pojedynek przed czasem, dopisze czwarte zwycięstwo z rzędu i stanie się pierwszym mistrzem wagi ciężkiej organizacji F E N. A jak wam podoba się to zestawienie? I tak już odrzucając tą porażkę z Brzeskim, jak widzicie ten pojedynek, kto dla was jest faworytem? Komentarze tutaj do waszej dyspozycji, ankieta w prawym górnym rogu, a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!